I tutaj w tym tekście objawia się natura działania Mesjasza. Oto Mesjasz, Jezus Chrystus, on to jest ten, na którym spoczął Duch Boży. I On nie przyszedł, aby przekonywać kogokolwiek do czegokolwiek, ale przyniósł prawo. Wiemy, to jest prawo miłości. I On nie musi wykonywać jakichś gwałtownych ruchów, jakichś działań informacyjnych, medialnych, żeby kogokolwiek do czegokolwiek przekonać. On po prostu z takim wielkim pokojem, który przynosi ze sobą, wchodzi w ten świat i pokazuje, że można w tych samych ramach trójwymiaru życia żyć inaczej. Można nadać zupełnie nowe znaczenie temu wszystkiemu, co się dzieje. I jest on zwycięzcą. Jest on zwycięzcą, bo każdy inny świata ogląd w konfrontacji z jego prawem miłości po prostu przegrywa, rozsypuje się, nie jest wystarczający. I to jest wielkość misji i działania naszego Pana Jezusa Chrystusa.